Siemanko, siemanko, jestem Nomani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w końcu na moim kanale, a to nagrodę za FUT Champions. No niestety, słuchajcie, znowu ranga piąta, ale to już szkoda gadać, bo ta, ta gierka to wiadomo, jak działa, każdemu tak samo, więc nie ma co narzekać. Przejdźmy sobie do pików, zobaczmy, co tutaj się wydarzy. No jest to w sumie za bardzo nikt tu nie jest grywalny, może ten Cuadrado, ale i tak go nie potrzebuję, zamiast sobie Alissona, tylko i wyłącznie pod overall. No i drugim pikiem będzie to Guendouzi, Lafont, Maignan. Biorę Lafonta, bo i tak nie potrzebuję tego Guendouziego, także piki no średnie, ale overall całkiem spoko, także może być. Dobrze, no to przejdziemy sobie do paczek jeszcze zanim nagrody. No i w pierwszej są banery, będzie to Holender, S P, będzie to Wijnaldum, cztery. No co, mała paczka piłkarza Elektrum. No i tutaj nie ma banerów. No to słuchajcie, przechodzimy do paczek. Pierwsza paczka rzadkich zawodników. No chociaż ekrany, będzie to Argentyńczyk, L S, Ocampos osiemdziesiąt trzy. No to słuchajcie, paczka Ultimate. Zwykły walkout. No i niestety jest to tylko i wyłącznie Samir Handanović, w środku jeszcze David De Gea, Trippier, no także powiem wam, no lipa, no szkoda, że jak są te tocy już na koniec FIFA, to nie jest jakiś ten drop zwiększony, bo przecież to nikomu nic nie leci, te piki to jest też tragedia przecież. No to słuchajcie, pik dziewięćdziesiąt cztery T O T S jeden z sześć gotowy, także zobaczmy, co możemy w nim dostać. Uwaga, uwaga, uwaga! Jest! Lucas Paqueta, więc bardzo dobry traf, słuchajcie. sześćset tysięcy monet wlatuje na nasze konto, także bardzo dobry traf. No to słuchajcie, ja wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału, zapraszam was na kolejne, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, cześć!
And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.